W tym odcinku z Anarchii S M P miałem pierwszego klienta na kita i dokończyłem posąg z bloków żelaza. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zostaw łapę w górę i suba. Ja was nie zanudzam i zaczynajmy. Dobra, Patryk nie będzie tutaj gadał, ale teraz tak. Cztery perełki i tutaj kicik dla ciebie. Dzięki. Łopatę mam ci oddać, proszę. I tutaj twój kit, proszę. Twoje zamówienie. Tego kita to możemy sobie wziąć tu. Będzie taki zapasowa zbrojka zniszczona. I co? Mił-, miło się robi interesy. Wziąłem. Miło, dokładnie, a więc do widzenia. To do widzenia, tak. Kolejną rzeczą do zrobienia to posąg z bloków żelaza i akurat na niego miałem wystarczająco bloków żelaza, więc patrzcie na całą budowę posągu. Tutaj Patryk mi dał łóżko. Yy, dzięki. <laughs> Dzięki napisałem, dzięki. Naprawdę bardzo dziękuję. Czarne łóżko. Ekskluzywne, dokładnie. To idę, dobra, elo. Teraz był czas, aby zająć się najważniejszą rzeczą, którą planowałem już robić dwa dni, czyli posąg z bloków żelaza. Dobrze widzowie, aby zrobić posąg, potrzebuję, akurat mam w skrzyni tego i tego, z tego co mi się zdaje. I czekajcie, co się stanie, jak zrobimy takie coś? To wyjdzie nam... Nie, bo ja chciałem coś takiego zrobić. Aha, widzowie, to trzeba przepalić. Czyli bierzemy to. Aha. Yy, ja się wiedziałem, że to się da przepalić. Dobra, i z tego trzeba... Wyjdzie taki blok? Tak, wyjdzie. I z niego musimy zrobić pół płytki i, i jeszcze schodki. Jeszcze trochę, mam już osiemnaście tego i cztery tego, a tyle tego po prostu potrzebuję. A więc czekam. Dobrze widzowie, chyba się już wszystko przypaliło. A więc przechodzimy do budowy posągu. Dobrze widzowie, więc teraz tak, robimy tak. Yy, teraz sobie można zrobić o tak. Pyk. I teraz tak. Okej. Pyk. Teraz zobaczymy, można zrobić tak, to będzie taka noga. Okej. I teraz to ma być z bloków żelaza. Pyk. Raz, No. Chyba jest dobrze, z tego co mi się zdaje. Pyk, pyk, półpłytka. Mamy. To ją kładziemy tu, tu, tu. Teraz yy, tak. No i chyba to zaczyna dobrze wyglądać, ale coś bym z tą nogą jeszcze zrobił. Dobra, ta noga już lepiej wygląda, trochę ją naprawiłem. Teraz czas tutaj budować. Okej, zbudowałem takie ręce. I pyk. Bym coś z tą głową pokombinował, ale na razie prezentuje to się tak. Wpadłem na pomysł, aby jeszcze oczka dodać. Aj. No. I teraz to wygląda. Jeszcze dam mu taką kłodę na tyle. Mam drewno. Dobra. I teraz to można już ukończyć. Podsadzamy się. Teraz damy tutaj właśnie taką kłodę. O kurde, więc najpierw robimy tak. I teraz... O kurde, creeper tu jest, Jezu. Gdyby on mi to zniszczył. Czekajcie, bo ja chcę, aby ta kłoda była tak bokiem ładnie. A żeby to zrobić, yy, to to musi być tak. Albo tak po prostu zrobimy. No, jest git. Teraz tak, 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 tak. Yy, zobaczmy. Teraz tylko to bym chciał tak bokiem. Więc będziemy musieli sobie zniszczyć na pewno to. Teraz bokiem. I posąg jest gotowy. Widzowie, teraz jak zejdę, zobaczymy efekt końcowy. A więc... Ty, no zarąbiście to wygląda.